Cześć wszystkim i witam na kolejnym wchodzeniu na konta widzów. Ogólnie na koncie powiedziano mi, że mogę potrenować, porobić zadanka i mogę kupić konia, tak. I dostałam wytyczne, że ma być to jedna z tych ras. Luzytan, Lipican, Arabek. Okej, tak więc zdecydowałam się na Arabka Rudasa. No i teraz tylko wymyślić jakieś imię. Okej, tak więc znalazłam już imię, a dokładnie imię, jakie wyszukałam, to Wieczny Wiatr. I wydaje mi się, że fajnie to brzmi. Nie wiem, jakoś tak mi się spodobało, naprawdę przyjemnie. Kup konia, no nie wierzę, że to robię. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona. Przepraszam, jak nie trafiłam w twój gust. Lecimy. Gratulujemy nowego konia. Twój nowy boski koń zostanie dostarczony do twojej stajni. Wkrótce będziesz go mogła odebrać z jego boksu stajni. Wow, nie spodziewałam się. Ale gratulujemy, no, znaczy powodzenia z nowym koniem. W ogóle dostałaś zaproszenie do znajomych. Ja nie jestem pewna, czy chcesz tego znajomego w znajomych, więc zrobię tak. Ja dodam tą osobę i najwyżej ty ją usuniesz, jeśli nie będziesz jej chciała. Okej, jestem już w stajni i kuniś jest tutaj. Ładny jest, podoba mi się. Okej, no to zacznę trochę trenować tego konia. Okej, a więc pierwszy wyścig, jaki postanowiłam zrobić, to na farmie Steve'a. Okej, a więc skończyłam i powiem, że przyjemnie mi się na tym Arabku jechało wyścig. Fajny jest, aż sobie go chyba u siebie kupię, bo naprawdę jest ładny. I postanowiłam, że zrobię zadanie Nikt nie lubi roztopionych lodów u Harolda. I nawet je przeczytam. Ziew, czy wiesz, jaki jest sekret lodów? Poza używaniem super świeżego mleka od krów z Valedale musisz ubijać mleko całą noc. Tak, to prawda, więc możesz sobie wyobrazić, jak jestem zmęczony. No akurat jest noc. Ale wystarczy o mnie. Wiesz, że niewiele przebija ciebie i Everwinda, jeśli chodzi o prędkość, tak? Dopiero go kupiłam, więc no. Więc co powiesz na pomoc mi w dostarczeniu lodów do jodłowego gaju? O, to będzie wyścig! <gasps> O, to fajnie!
Hej, spójrzcie kto to, co za niespodzianka i z lodami, które zamówiłem. M? Zamówiłam? Okej, nie pytam. Zrobię tu jeszcze wyścigi w jodłowym gaju. Okej, a więc ja już na dzisiaj będę kończyć ten odcinek. Dziękuję za udostępnienie konta. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!